Witajcie w kolejnym odcinku naszego videocastu o funduszach europejskich. Dziś będzie kulturalnie. Moim i Państwa gościem jest dr Gabriel Gietzky, dyrektor Teatru Pinokio w Łodzi. Dzień dobry.
Miło mi, dzień dobry. Witam.
Teatr Pinokio to jedna z najważniejszych instytucji kultury w Łodzi, ale nie tylko w Łodzi, bo i w regionie. Miejsce, które kiedyś kojarzyło się przede wszystkim z kukiełkami, przeszło ogromną transformację. Teraz w nowej siedzibie, zrewitalizowanej przestrzeni dawnej fabryki Wigencja, otwiera, właściwie to już otworzyło jakiś czas temu nowe drzwi do sztuki i edukacji. Jest to instytucja z niezwykle ciekawą historią. Początkowo, tak jak powiedziałem, znana jako Teatr Kukiełek. Co było inspiracją do stworzenia takiego miejsca?
Formuła tradycyjnego teatru lalkowego w XXI wieku w pewnym sensie się wyartykułowała na tyle, że trzeba było zastanowić się nad jakimś przekształceniem. Teatr ma 80 lat, więc przechodził różne etapy w różnych chwilach swojej historii, ale kiedy postanowiliśmy, określając tę instytucję jako teatr otwartej formy, Teatr Pinokio w Łodzi, szukać nowej jakiejś formuły, która właśnie będzie z jednej strony i otwarta, i będzie szalenie inkluzywna, czyli tutaj dla nas ważna ten aspekt dostępnościowy i przede wszystkim właśnie poszukująca nowych języków sztuki w dziedzinie teatru dla młodego widza, ale także i dorosłego. Pojawiła się potrzeba właśnie nowej siedziby, jakiegoś nowego miejsca, w którym będziemy w stanie tak szeroko zakrojone myślenie o tym, kim chcemy być, umiejscowić. W związku z tym pojawił się ten projekt rewitalizacji starej fabryki przędzalni Wigencja, która właściwie ma 100 lat, bo jest z 920 roku, więc ma już 105 lat. Okazało się, że ten obiekt stał nieczynny w centrum Łodzi od dłuższego czasu. Pojawił się taki pomysł i dzięki funduszom udało nam się przeprowadzić i prace projektowe, i prace rewitalizacyjne dla obiektu i rozbudowę tego obiektu, ponieważ sama przędzalnia w tej chwili w niej mieści się mała scena, sale prób, sale warsztatowe, pracownie nasze teatralne, ale dobudowana jest, wkomponowana zresztą bardzo pięknie przez architektów bryła głównej sceny, która łączy się i niejako spaja tę starą architekturę z nową.
To już ponad 2 lata, jeśli dobrze pamiętam, od przeprowadzki. Nowa siedziba Teatru Pinokio w kompleksie dawnej fabryki Wigencja, położonej w sąsiedztwie OFF Piotrkowska Center, jest częścią szeroko zakrojonego projektu Rewitalizacja Obszarowa Centrum Łodzi. Jakie znaczenie miała ta przeprowadzka dla samej tożsamości teatru i jak Pinokio wpisuje się w ten szerszy plan budowy nowego Centrum Łodzi?
No to przede wszystkim uzyskaliśmy niezwykłe możliwości techniczne i technologiczne, ponieważ praktycznie mamy dwie niezależne sceny. Cała infrastruktura wewnątrz teatru jest właściwie nowa i nowoczesna. Ja nie wiem, czy nie jedna z najnowocześniejszych w Polsce, ale cały obiekt i otoczenie tego obiektu, mamy przy teatrze park, mamy plac zabaw, w teatrze są 3, 4, 5 sal warsztatowych, studio nagrań. Mamy otwarty taki nowy projekt Pinoteka, w którym też realizujemy warsztaty dla mieszkańców Łodzi. Przepraszam, że użyję takiego sformułowania, z ulicy, którzy mogą w każdej chwili przyjść i u nas praktycznie codziennie się te warsztaty odbywają popołudniami, więc jeśli ktoś z Państwa chciałby do nas zawitać, może sobie wcześniej sprawdzić na stronie czy na naszych portalach społecznościowych i znaleźć dla siebie dogodną ofertę. Są to taka oferta warsztatowa właśnie inkluzywna, bardzo przyjmująca łodzian. Dla bardzo różne są te pomysły warsztatowe, które my realizujemy. One są dla dzieciaków, dla średnich, dla dorosłych, dla młodych, dla starszych, dla mieszanych grup. Jest ich bardzo dużo i właściwie są codziennie. Też to, co wspomniałem o inkluzywności i dostępności naszego obiektu. Jesteśmy o tyle nowocześni, że mamy połamane wszystkie bariery architektoniczne. Ponadto mamy pętle indukcyjne, realizujemy spektakle z audiodeskrypcją, tłumaczone na polski język migowy. To pole dostępności, właśnie inkluzywności staramy się poszerzać, ale to też jest zasługa tego, że to jest nowy obiekt. W starym obiekcie praktycznie nie byłoby to możliwe ze względu chociażby na te bariery architektoniczne, które tutaj udało się właściwie całkowicie zniwelować.
Siedziba. Powiedział pan, że złamaliście wszelkie bariery. W takim razie jakie rozwiązania udało się wprowadzić, aby zwiększyć dostępność teatru?
Nie ma nigdzie schodów, a jeśli trzeba się dostać na przykład na małą scenę, która jest na drugim piętrze, to oczywiście mamy windy. Windy są bardzo, mamy 3 windy w zależności od potrzeb, więc tutaj jeśli są osoby z niepełnosprawnością ruchu, nie mają żadnego problemu, żeby się dostać do każdego miejsca. W sali warsztatowej na dużej scenie i na małej scenie mamy pętlę akustyczną, gdzie spektakle dla osób z niepełnosprawnością słuchu mogą być mogą być tłumaczone na język migowy i mamy także pętle akustyczne, które dla osób, przepraszam, z niepełnosprawnością wzroku mogą być audiodeskrybowane, czyli mamy też już w tej chwili właściwie kończymy takie specjalne studio do czytania audiodeskrypcji i regularnie właściwie w każdym miesiącu odbywają się u nas spektakle z audiodeskrypcją tłumaczone na polski język migowy, więc to pole dostępności staramy się poszerzać. Mamy specjalne w toaletach dla osób z niepełnosprawnościami takie specjalne leżanki, które służą do ewentualnego przebierania się. W tej chwili przygotowujemy Właściwie będą za chwilę montowane to pointy, czyli taki system naprowadzania osób z niepełnosprawnością wzroku, że one wtedy w telefonie mają aplikację, która za pomocą tych mini głośników kieruje ich i mówi im, gdzie jest. Staramy się oczywiście, jesteśmy zresztą w ogóle po wizycie w Domu Otwartym w Warszawie, gdzie też podglądaliśmy, jak sobie Dom Otwarty radzi z dostępnościami.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim gościem był dziś dr Gabriel Gietzky, dyrektor Teatru Pinokio. Bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
A Was zapraszam do obserwowania social mediów Funduszy Europejskich dla Łódzkiego, gdzie pokazujemy inne ciekawe miejsca w regionie.